Siema. Dzisiaj odcinek zaczyna się w nocy, może być trochę głośno, yy, ale teraz idziemy do restauracji. Yy, I nie wiem, co sobie zamówię, zobaczymy. Yy, więc subskrybujcie kanał, dawajcie łapę do góry. Yy, no i bez przeciągania zaczynam odcineczek. Yy, pewnie coś tutaj się będzie działo. Yy, jutro pewnie dokończę ten film, bo dzisiaj jest już dwudziesta ileś. O, policja tutaj czy... Nie, nie policja, przepraszam. Bo tutaj mają takie światła, że migają na aucie. E, no i no. O, tutaj kantorek. E, a my sobie idziemy tak. Także no. Więc jak już mówiłem, subskrybujcie kanał, dawajcie łapę do góry i wpadajcie na, na mojego Instagrama oraz Twittera. E, no i szykuje się kolejny etap. E, leci nowe. Więc bądźcie na bieżąco na moim Instagramie. Klozet. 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 Wody na Bali. Le minerale. piętnaście litrów? Co? Le minerale. Ale że piętnaście litrów, to tego nie widział nikt.
Idziemy. Idziemy tą trasą.
Klozet. Kolejny kantor oraz kolejny minimart, bo codziennie go normalnie widujemy kilka razy. Piesie, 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 pieski oraz sukienki. Nie moje klimaty. Kolejny kantor. Zobaczymy, jaki kurs. O, biżuteria, sukienki. Też nie moje klimaty. Warung Budewik. A kurs to czternaście czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Więc myślę, że spoko kurs. U, ale babeczka! Jak zmieniliśmy ulicę, to, to, to tutaj się więcej dzieje niż tam. Tam było jak w czarnym lesie, a tutaj jest jak w jasnym lesie.
Teraz to wymyśliłem. Kolejny kantor, a tutaj jest kurs dolara czternaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt. Znowu nie moje klimaty. Tu jest pełno kantorów. czternaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć tutaj jest kurs. No i drzwi do kantorku. Coco Supermarket. Ginger Snap Bali. Oj, to jest popularna firma tutaj na Bali, która oferuje taksówki. Firma y, Bluebird, więc polecam. Big Mouth Burgers. Torebeczki. Znowu nie moje klimaty. O, walizki. Jaszczurki. J P G. Tattoo and piercing. Chyba idę. Coś dla mnie. Czy wiedzieliście, że, że kółko K, bardziej zwane Circle K, nie jest tutaj stacją, tylko sklepem? Tak, dobrze słyszeliście, sklepem. Krótka lekcja od Tymusia. Teraz myślę, że ona będzie w każdym odcinku. Po indonezyjsku do widzenia to Salamat Tinga. Salamat Tinga, salamat Tinga, salamat Tinga, salamat Tinga. Teraz powtórzcie za mną. Salamat Tinga. A teraz całe. Salamat Tinga. Nie wiem, jak to się pisze, ale tutaj będziecie mieli napisane. Poszliśmy teraz do Ginger Moona. Zamówiłem sobie. Już doszło. I wygląda tak. Tum, tum, tu, tum, tu, tum, tu, tum, tu, tu,
Co to jest? Cięta butelka?
tu, tum. Lody dobre. Teraz test smaku. Okej, biorę łyżeczkę. Wkładam ją do lodów. Trzy, cztery. Dobre. Om.
Nie przyjedziemy, no i napisałem, że, że nie mam drugie.
Nom. Zjedliśmy, teraz pewnie pójdziemy na plażę i...
No to daj dziesięć tysięcy.
Małpa mi pożera rękę.
Ile mam pan zawiesza? dziesięć tysięcy jest ok.
Małpo, uspokój się. A, nie uspokoję się. Ach, nie uspokoję się.
A ja muszę, zapamiętam.
Ach. Niegrzeczna małpa.
Za mnie, za obiad i za kolację.
Takie cudo kiedyś będzie moje. Teraz pójdziemy po stronie Circle K. Pokażę wam. Circle K.
Jest kantor, ale zamknięty. Tutaj jest taki yy, yy, takie kukurydze. Uh, no, thank you. I only um, make uh, a video. No i tak to się prezentuje. On tutaj otwiera kukurydzę. No i będzie dawał na grilla. Nie musimy jechać do Uluwatu, ponieważ tu jest Uluwatu. Kolejny kantor, tym razem to jest kurs cztery siedem dziewięćdziesiąt. czternaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt. Przepraszam. I am a bus. Wchodzimy teraz do sklepu. Tutaj są łapacze snów.
Bali, tutaj są I love Bali. Nie kupiliśmy nic. Gościu ma tutaj strasznie drogie ceny. House of Kana, nie wiem, co to jest. Napiszcie w komentarzach, jak byliście na Bali. The, oh, the Burger Lab. The most spicy burger. Chciałbym. Jakaś impreza.
That's my favorite number. Ooh. You like sixty-nine? Yes. You're gonna be six or nine. Oh, I can.
Tu sobie jest bar i oglądają mecze. Ale babeczki. Może być trochę głośno, ale tutaj jest kurs czternaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć. A jest głośno dlatego, że tu jest impreza. Teraz tutaj jedzie Bluebird w takim fajnym kolorze. Cały pełny jest. A tutaj jakieś autko. Eee, żeby nie mówić, to ja chyba to przyspieszę. Wszędzie ten sam kurs. Z daleka widzę, że czternaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt pięć. Teraz tutaj trochę tego może nie widać. Widzę tutaj, że jest willa tania. Ale to, że co, że ta willa jest tania?